Kurewka mi tu szczekać będzie. Znowu jest tam cały czas, kurwa, w tym miejscu. Jaki ty jesteś żałosny, stary, kurwa, przysięgam. Jesteś tak chujowy. Tylko to ci zostało, kurwa, stać wcelowanym, kurwa.
Ja pierdolę.
Ja się śmieję, wiesz, że tak jest.
7-5.
Dawaj, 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 no już.
O kurwa.
Mamy 1 na 1, Felek.
Skoczył na dół, bo jest na midzie gdzieś. Tam od prawej, nie? Tam gdzieś na midzie na dole. Ale mógł zmienić pozycję. Ja bym zgadywał, że od pleców. No tak bym zgadywał, że tam. O! Close!
Jebana pizda.
Łatwo, ty kurwo! Ty
10 HP.
Śmieciu jebany.
kurwo bita!
Not even close.
Śmieciu jebany, 1000.